Okej, chodź tu, piesku, pomożesz mi. Otwórz to dla mnie. Dobry piesek, dziękuję. No i cóż, ludziska. To też jest kolejny achievement do zrobienia. A mianowicie, jeśli przejdziemy przez cały Ravenholm, nie używając żadnej innej broni poza Gravity Gunem. Okej, gra mi raczej tego nie zaliczy. <laughs> Ale cóż, będzie przynajmniej zabawa. Szkoda trochę. Ale niech będzie. Nie chodzimy już do Ravenholm. Ravenholm. No fajne wejście przez starą szopę. Chyba komuś urwało głowę do samej dupy. A druga sprawa, ważniejsze jest wnętrze. Chodź tutaj. Aport. <laughs> Oj, chyba ten też stracił głowę. A, moja ulubiona broń w Ravenholm to są albo te butle, albo te tarcze. Oj, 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 najlepsza broń. <laughs> Oj, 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 coś się stało. Spadła. A to poproszę. No co za gówno. Tyle w temacie. Oj, chyba się pali.
For it was said they had become like these peculiar demons which dwell in matter, but in whom no life may be found.
Okej, kto to mówił? Albo nie, wiecie co? Jeszcze to włączę na chwilę. Chodźcie. Oj, oj, oj. Dobra, teraz podziękuję temu czemuś. Co to jest? Aha, dobra. To było stare gównitko jakieś.
For the days of my life have vanished like smoke, and my bones are parched like all my impurities
Okej, odpalmy to jeszcze. Bo headcraby idą.
but the life
Tylko jeden? O, fajna zabawka, naprawdę. Okej, chodźcie, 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 chodźcie. No i po sprawie. Łap. No i super.
May they become like dust in the wind. May the angel of the Lord.
No. No. Klasa. Sprawa załatwiona. Tylko gdzie jest ta skubana tarcza? Dobra, tam jest. Tutaj coś jest? Nic nie ma. Mhm. Spadł was tym gównem, wolę tą tarczkę. Oj, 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 oj. O. Dziękuję. Kurde, skubany masz cela. Dzięki. Kolego.
But who is this? Another life to save?
Pastor?
I'll keep my eye on you. More than that, I cannot promise.
Mhm. Okej, coś tego gówna odpalić nie mogę. Aha. Ty chamie. Od tyłu mnie? O, fajny pomnik, nie powiem. Ale zobaczmy, co my tam mamy. Parę pierdółek. O fuck. Siema. No co to? Skurwiały headcrab. Dobra, trochę się z tym pobawię. A temu co? <laughs> Nie no, spoko. Może być. Jak dla mnie bomba. Uuu. Dobra, wyłączymy cię. Czy cię odłączę? Ok, weźmy sobie jedną bombkę. Na pamiątkę.
Jupi! Okej, fajne pułapki są tutaj zastosowane. Dobra, weźmy sobie tarcz, naszą zużytą piłę tarczową. Po prostu bomba. Siema. O nie. Dobra, weźmy coś innego. A nie mam... A, jest jeszcze jedna tarcz. Dobra. What's up? O fuck. Dobra. Tyle w temacie. Spadła. A gdzieś tu była tarcz. A temu co się stało? Aha, tu nie mogę wejść. Ty jeszcze żyjesz? No. No okej, załatwione. Dobra. Idźmy do tego budynku. Okolica zwiedzona. Co, znowu? Łapcie. Dziękuję. Skórę we mnie musiał rzucić. Dobra, weźmy szafę. Ogólnie to musiał pozbierać. A, pójdźmy do góry, zobaczymy, co jest u góry. No, maras. Co my tu mamy? Nic ciekawego. Dobra, musimy iść tamtędy. Muszę posprzątać. Zajebiste przemeblowanie. Okej, headcrab oberwał. Mhm. O fuck. <laughs> Dobra, wesoło się zaczyna robić. Dobra, coś tu jest? Jest skrytka. Okej, fajnie wiedzieć. To będzie się udać mniej więcej. Chyba tędy. I to chyba jest skrytka. Będziemy miał iść. Aha, skrytka. Dobrze myślałem. Teraz poszukajmy tego wyłącznika do transformatora.
Gówno. Ja gdzieś słyszę ten wyłącznik. O, bitches, please. Ja pierdzielę, nie. Gdzie jest ta tarcza? Morda. Widzę, że muszę cały czas z tym łazić. Okej. O fuck. Nowe stworki? A, to są mocniejsze headcraby. Chyba samce. Albo samice. Okej, dobra. Już mi nikt tego nie włączy. Całe szczęście. Że ta rączka odpadła. A ty co? Nie lubię cię. Okej. Zmutowane headcraby. Okej, coś tu jeszcze mam? Okej, dobra. Najważniejsze jest. Okej, co na drugą stronę, tak? O, siema.
Well done, brother. Make free use of my traps, but take care not to fall in them yourself.
O, okej.
Behind you!
Dzięki, stary.
In Ravenholm, you do well to be vigilant.
Spoko. Dzięki za info. Tak, warto być czujnym. Brawo, Marasie. Weź to tam władujemy. Co to kurwa się tak drze? Aha, dobra. Luz. Muszę to przetransportować. Mhm. Hello. Gdzie z tą mordą? Pięknie. Kolejny.
No, spokój. Oj, to jest dobre do rozwalania tego. Desek. Aha, dobra, to wiem, co to jest. No chodźcie, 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 koledzy. O nie, dobra, ludziska, będę musiał użyć magnumki. Mi się broń skończyła. Dobra. Siema! Okej, tam jest schowek. Bynajmniej. O, użyjmy sobie granatnika. Słabo to lata. Ale zabiło. To luz. Aha, tam żeby się dostać, to trzeba użyć samochodów. Dobra. Spoko. Wiem, o co biega. Dziękuję. Za podwózkę. Okej, tam nie dojdę. Tam mógłbym w sumie chyba wskoczyć. Ej, prawie było. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. Magnumka. A jak? Znaczy tutaj bossów chyba nie będzie. Kurwa. Dobra, ludziska, do trzech razy sztuka. Ostatnie podejście. Na dół z tym gównem. Mhm. Dobra. W autko. Albo na autko. Kurwa, nie mogę skoczyć, no ale lipa. Zaraz sobie to podaruję. Aha. No to luz. Palci się, skurwysyny. Dobra, zrobię to po swojemu. Masz. Jep. Okej, wszyscy chyba. Się nie chcę bawić już z tym granatnikiem. Zestrzelam was z góry. Macie? No i spokój. Aaaa! Rzeźnia. Dobra. Spokój z headcrabami.
Okej, fajnie wiedzieć, że mnie zabiło auto przez własną głupotę. Dobra, gdzie są te znajdźki? Z tyłu? Aha. Tak jak myślałem. Dobra. Czy się opłacało? Nie wiem, ludziska. Trochę życia i pierdółek. Dobra. Teraz lecimy normalnie. Dziękuję. Cholerne gówno się buja. Okej.
Better and better. I am Father Grigori.
O. Gdzie ty jesteś?
You have already met <laughs> my congregation.
O, ojciec Grigori, spoko.
<laughs>
Dobra, Magnum. Nie ma co się pierdolić. Siema! Na headcraba. Trochę marnotrawstwo. Leżeć, kurwa. Nie denerwować mnie. A ty też mnie chciałeś strzała.
Ah, it is you, brother. I apologize. But no harm done. My bullets are the least of your concern.
Okej. Dzięki za pomoc, kolego.
Warning. Blood toxin level detected.
Fuck, co mnie zatruło?
Automatic medical systems engaged. Morphine administered.
Gdzie jest ty gówno? Okej, tam siedzisz. Chamie mały. O, chyba coś ci urwało. A ten skoczył do góry. Siema. Tyle w temacie. <laughs> Coś pięknego. Dobra, idziemy na dół. Tak mnie tu nic dobrego nie spotka. Coś tu jeszcze jest? Nie, chyba nic. Siemasz. Headcrabie. Ale gnoje. Są te kurde rasowe headcraby. A to się wypali czy nie? Nie, chyba nie.
O, chyba samochód wyleci w powietrze. Albo nie. Okej. Mamy progres.
Although they call me crazy, I care not, for thou art my helper, my strength, and my
O. Chyba ktoś miał urwanie głowy. Wiecie co, ja mam trochę małe podejrzenie, że te kurde mi dziadostwo wstanie. Chyba nie. Dobra. Jeszcze ewentualnie mam jeden granat w magazynku. Dobra, miałem. Dobra. Myślałem, że coś tam chodzi. Okej. Dobra, wczytywanie. Mhm. Co to kurwa jest? Aha, to są zombiaki po rasowych headcrabach. No, spadaj, bo cię wysterylizuję. Nie chciałbyś tego? Ten se tu dynda.